Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Niemca. Słuchajcie, tak stwierdziłem, że jako że no na razie nie mamy co kupować tak naprawdę, no bo do Tigera dwójki zostało nam jeszcze dużo, jeżeli chodzi o szturm opancerzonych, no ewentualnie Stuga byśmy mogli kupić. I to jest chyba jedyna tylko opcja, ale tutaj nie brakuje nam dużo. Natomiast jeżeli chodzi o broń, bo tutaj broń też by się jakaś przydała, bo jakby nie było, no mamy tylko maszynę pistoletem 34 z jednym magazynkiem, co jest bardzo słabe. A w zamian za to wolałbym C96 tutaj kupić. I chciałbym poznać wasze zdanie, jakby to wyglądało. Czy te C96 jakbyśmy tutaj wrzucili, by było dobrze? Bo myślę, że to by się na pewno przydało, jakbym stracił tam gdzieś czołg w mieście czy coś, to wyskakujesz z pistoletem, zawsze masz te dwa czy trzy magazynki, idziesz i strzelasz bańki i można jeszcze coś porobić. No a tak z maszynem pistoletem 34, no niestety tylko jeden magazynek, więc prawda jest taka, że jak pobiegniecie, nie traficie, nie daj Boże, całym magazynkiem w gościa, to jest już pozamiatane i to dosłownie pozamiatane, dlatego jest jak jest. Ale dobrze, nie będę przedłużał i widzimy się za chwilę w grze i tak myślę, zagramy sobie znowu panterką, bo dość spoko nam to ostatnio szło, dość fajnie to wyglądało i generalnie przysporzyło wielu emocji, także do zobaczenia zaraz. Okej, jesteśmy w grze, słuchajcie, myślę, że zrespimy się na tym O2, no i tutaj na A3, A2, A1 będziemy szli, no bo ta linia D jest taka, no niezbyt dobra dla czołgów, szczerze powiedziawszy. Wiem, że dużo osób tamtędy biega, ale jak dla mnie ona nie jest zbyt dobra, bo szczerze powiedziawszy, no chcąc nie chcąc, niestety tam czołgiem trzeba bardzo dobrze umieć jeździć. Ja nim jeżdżę tak no, średnio, no bądźmy szczerzy. Czasami robię raka, ale generalnie nie ma tragedii. Natomiast no są ludzie, którzy na pewno grają ode mnie lepiej, no i tam też to pokazują w tamtych miejscówach. No bo jakby kurczę nie było, no to między drzewami wiecie, to tam się w każdej chwili ktoś może pojawić. Ty, Kewlo, jedź, kurde. Ja wiem, że ja mam mocniejszy silnik, jak ja ruszę, to już się zatrzymać ciężko. Ale ty, ziomek, masz trochę słabszy i... Będzie ci się odwracał w miejscu, zamiast to jechać i się odwracać. Ale dobre jest to, że tylko jeden czołg jest u nich. Znaczy dobre, no. Jak na fakt, że jestem panterą, to to takie średnio dobre, no ale no trudno. Jedźże, gościu, no. Nie wierzę. Ja nie wierzę w to, co ja tutaj widzę, słuchajcie. Tak miernego gościa to ja dawno nie widziałem.
Stańmy sobie tutaj specjalnie, bo będziemy chociaż coś widzieć. Jest tam gdzieś czołg. Jest tam gdzieś czołg, chyba że to nasz walił z tego. Z HE. T34-85 gdzieś jest. I trzeba na niego uważać i to bardzo. Bo T34-85 to jest jedyne, co może zagrozić tak naprawdę panterce. W takim prostym tego słowa znaczeniu zagrozić. Rawin gdzieś zginął. Widać gdzieś ten czołg? Nie widać. Słabo, słabo, bo chciałbym, żeby było widać. Jezus, ja mam 500 pingu! What the fuck, coś się aktualizuje, czy co? To było dzikie. Gdyby chociaż mi się coś aktualizowało, a ja nie wiem, czy mi się coś aktualizuje, czy nie. Chyba że ktoś wyłączał laptopa. To jest też taka możliwość. Tam kolega w stugu. W Aufsie H. Znowu to samo. Znowu mylę Aufs H ze stugiem. Co jest takie średnio mądre, no kurde. Dobra, zlikwidował go. Przepraszam cię kolego, ale chciałbym przejechać. Ola Boga. Będzie ciężki mecz, bo tak naprawdę no bez czołgów to tutaj nie ma co robić. Jako tako. Jedyne co możemy to przejąć to A2, no i się ruszyć do przodu. I to dosłownie do przodu. Tu mi się wydawało, że ktoś biegł, ale nie jestem pewien. No, tu gościu był, ale się zmył. Kewlo, biegnij tam lepiej szybko. Żeby ci nikt nie zakosił tego czołgu. W miarę spoko jest. Nie widzę tutaj, żeby jakoś niesamowicie dużo przeciwników było. Tam widzę czołg, natomiast. Do widzenia, Tarakan. To on był tym jedynym czołgistą? Tak, to on jest tym jedynym czołgistą. No i bardzo dobrze, prawidłowo. Prawidłowo wykończony. Karakan jeden. Może to Kaczyński jest? Albo co? Nie wiem, gdzie ktoś tam był, ale To jest ruskie, to trzeba rozpieprzyć. Ale tak się przez chwilę, słuchajcie, zastanowiłem. Ruskie to moje czy nie moje? No bo tak wiecie, jak ktoś wcześniej grał ruskim, tym bardziej, że ja cały czas gram wszystkimi nacjami, to mi się w pewnym momencie zaczyna już pieprzyć, czy ja tym grałem, czy ja tym nie grałem, czy co ja tym robię, generalnie z kim ja gram, czym ja gram, przeciwko komu. I mój mózg musi to chwilę łapać jednak. Tym bardziej, że czołgistę mam już nie tylko na Niemcu, ale też na Rusku. Więc no to też jakby nie sprawia tego, że jest mi łatwiej, wręcz odwrotnie. Jest mi dużo trudniej się nastawić przynajmniej psychicznie do tego. Ciekawe, czy to A1 przejmiemy, czy nie. Ale raczej powinno być bezproblemowo. Tym bardziej, że jestem tu czwórką ludzi. Tylko i wyłącznie. O, ale jak mało, jak fajnie. RPG na dwa strzały zabrało mi tylko pół HP. Na dwa strzały, gdzie normalnie na lekkich czy tam na J1 to już miałem prawie nic. Więc jakby nie było, to jest duży plus. Patka zginął, już więcej się tu nie będzie respiło ludzi, dobra. Tu jest chyba czołg. Albo nie czołg. No ale nieważne. Ktoś tam się M1 wywalił. Znaczy się wysadził się w powietrze, o tak chciałem powiedzieć. Dobra, my stąd musimy wyjeżdżać. I oni nam D3 biorą. No to niezbyt przyjemnie. Nie chcę głowy tutaj pokazywać, bo mogę zaraz ją stracić. To jest dosłownie chwila, moment nieuwagi. A tego bym bardzo nie chciał. No to nasi, Jezus, ja już chciałem strzelać, nie? Głowa nisko, nie ma co się wychylać, bo najgorsze co jest w takim momencie, to że się wychylicie, a tam już snajper, który został pewnie jeszcze żyje, tylko czeka na taki moment. Ktoś do mnie strzelił, tylko nie wiem skąd i kto. Bo być może to było T-34, ale raczej wątpię, bo to by był inny dźwięk. A to było takie puste, takie puf. To wtedy to by była jakaś, nie wiem, bazuka. Być może, ewentualnie jakiś Panzerfaust. Ewentualnie, nie wiem, RPG jedno. Nie wiem, ciężko, ciężko to określić naprawdę. Aczkolwiek no chciałbym, żeby to jakoś szybciej poszło tą panterką tutaj. Nie wiem, czy wjadę w ogóle pod górkę. Mam nadzieję, że tak. To powinno mieć dość mocny motor. Alright. I teraz wystarczyłoby Wydawało mi się, że ktoś do mnie strzelił, ale nie jestem pewny. Wystarczyłoby się na chwilę schować, dosłownie na chwilę. Ponaprawiać się troszeczkę. Może tam w krzakach będzie lepiej. Bo to jest taki mało bezpieczny grunt, tym bardziej, że oni stamtąd jadą teraz, bo się tam zrespili, nie? No oczywiście te 34,85 gdzieś tam jest. Gdzieś się czai. Ale tylko ten tarakan jest, to jest przykre troszeczkę, słuchajcie, bo człowiek by chciał tutaj jakoś tak, nie wiem, narobić, nie wiem, dużo fragów, a wychodzi tak, że jest tylko jeden czołg. I to jest trochę przykre, bo mi na Panterce na przykład się to nie opłaca za bardzo, bo taka gra to jest dosłownie gra na zasadzie, jak będę dużo ginął, to gówno zarobię, więcej stracę. Więc no jedyne co, to mogę zabijać, uciekać, zabijać, uciekać, zabijać, uciekać i to w sumie tyle. Bardziej się opłaca, jakby nie było walić cały czas się z czołgami. No bo za nie oczywiście więcej expa i więcej hajsu, nie? Tym bardziej, że to nie jest byle jaki czołg, tylko te 34,85, za który no troszeczkę już jest. Nie wiem, jak to dokładnie tam się cenowo... Właśnie, to by trzeba było sprawdzić, jak to cenowo wychodzi. Na przykład jedno zniszczenie czołgu, jakiego czołgu, jakim czołgiem i ile to hajsu i na jakim levelu. I to by fajnie było, jakby była jakaś taka tabelka, ale raczej nie ma czegoś takiego. I byśmy wtedy wiedzieli, jak mniej więcej liczyć to, kto jak nawala, nie? Czy co jak nawalać, o bardziej tak może. Dobra, Bartek zginął. Tam był gdzieś ten czołg. Tylko niekoniecznie widzę, gdzie on jest. To jest złe. Oj, to nasz. Tu jest gościu z Dektrajewem i ja o tym wiem i on też o tym wie. Dzień dobry, snajper. Nie wiem za bardzo, skąd on się tu wziął, ten snajper, ale... Jak już jest, to Mosina sobie wezmę. To zdecydowanie sobie wezmę Mosinka. I teraz pytanie, gdzie jest czołg? Bo gdzieś on, kurde, tutaj być musi. Tam jest chyba nasz czołg. Ten wyskoczył w dół. Bum! Zginął, zginął. To czemu mi nie dało asysty? Oj, bo się pogniewamy. No kolego, weź mnie tutaj osłaniaj.
Jakby nie było, przyda się wsparcie. Znaczy najgorsze jest to, że kurde tego czołgu nigdzie nie widzę, no. Jakby ten czołg chociaż gdzieś tutaj był. Tam jest gościu, niekoniecznie jest to czołg. Szpadel. I straszne generalnie spadki FPS-ów mam. To mi się nie podoba. Dobra, zmienię sobie grafikę, chociaż to raczej nie ma nic na tym, nie? Ale zmienię sobie. Skądś on strzelił tutaj, tylko nie mam pojęcia skąd. O. Harvey Dent tutaj sobie stanie jeszcze ze mną, no i będziemy mogli tutaj bić. Tylko tak jak mówię, czasami jest kurde 50 FPS-ów, czasami jest więcej. Nie wiem, czy to ma znaczenie, czy to jest pierwsza runda dzisiejszego dnia, czy nie, czy to jest pierwsza gra, w którą gram i tak dalej, i tak dalej. O, tam coś było. Ktoś tu strzelał, ale nie wiem, co to było. Kąt uderzenia zbyt wysoki, no cudownie. Tu gościu i tu chyba był. Nie, tu nie ma. Ten tą J1 tam jedzie twardo. Ja panterą to tak nie chcę zbyt twardo jechać. O, jak ładnie. Tam jest, kurdy syn, no, nie widziałem go. Do widzenia. Micha. I tam jest jeszcze czołg. No nie, no serio? Dobrze, tarakan, do widzenia. Czołgów się troszeczkę tutaj nazbierało, to trzeba powiedzieć wprost. Ilu jest czołgistów teraz? Raz, dwa, trzech. Trzech czołgistów i bardzo dobrze, przynajmniej będzie co robić. Dobra, to teraz jadę na drugą stronę w takim razie. A! Ktoś mi w plecy przypieprzył.
Jestem w dupie. Zdecydowanie jestem bardzo w dupie. I nie wiem za bardzo, co z tym fantem zrobić. No bo mam bardzo, ale to bardzo mało HP. W związku z czym trzeba by było gdzieś stanąć w takim miejscu, gdzie na pewno czołgów nie będzie. Ale z drugiej strony też nie będzie przeciwników. A to też nie jest takie proste. Dobra. Próbujemy. Mam nadzieję, że się uda to ulepszyć. Znaczy się naprawić, o tak nazwijmy to naprawić. Dobra, prosto GG zginął. Nie próbuj tego gościu więcej, nie? Bo to jest głupota. Bić się ze mną na takie bronie. Tym bardziej, że wiedział dobrze, że wziąłem od niego Mosina. Bo specjalnie przecież wysiadałem, jak on ginął. Więc no siłą rzeczy, gościu, siłą rzeczy. Nasi próbują D1 brać. Nie śpieszcie się tak, po co? Aha, muszę przeładować, czekajcie. Przeładowałem już? Jeszcze nie. Dobra, i teraz jest git. I teraz generalnie najlepiej by było stanąć gdzieś daleko. Tylko tak, żebym wiedział, że jest proste podłoże. A tutaj niestety takiego nie ma. I to by się przydało stanąć gdzieś daleko, widzieć, że czołgi jadą. Oni mi oczywiście czołgi oznaczają, jak zaczynają do nich strzelać. I ja wtedy z daleka pyk, pyk, pyk i po czołgach. Taki jest plan. Tylko z wykonaniem go oczywiście będzie słabo. No ale plan taki jest generalnie. Nie wiem, gdzie oni za bardzo się respią na tym D1, więc nie chciałbym też zajechać, że tak powiem, w nieodpowiednie miejsce. Aczkolwiek nasi D1 biorą. Czy próbują brać D1? Nie no, biorą D1, dobra, biorą D1. Zobaczymy, na ile im to wyjdzie. Tutaj, dobra, tu się respią, okej. Tyle już wiemy. No nie, nie zdążyłem, a już go widziałem, ale lipa. Ale Lipton. No nie przeżyję, słuchajcie, tego naprawdę nie przeżyję. No ale trudno, w takim razie, słuchajcie, widzimy się za chwilę w lobby.
Okej, także słuchajcie, jesteśmy w lobby, no KD dobre, no 15 na 0, no nikt nie był chyba na tyle bezczelny, żeby ani razu nie umrzeć. Tym bardziej zrobić 15 fragów i chyba 3 czołgi. Tak mi się wydaje, że 3 czołgi. Także no nie było źle, no strat nie powinniśmy mieć praktycznie żadnych. 6400 kredytów, z czego 800 w plecy tylko, czyli 5,5 tysiąca. 5,5 tysiąca to jest bardzo dobry wynik jak na taką 15-16 minutową grę. Naprawdę dobry wynik. Oczywiście im dłużej gramy, im więcej czołgów by było, to byśmy robili więcej. No ale nie ma tak naprawdę co tragizować, nie było źle. Możemy też... Ha, jak miło! Możemy kupić APCR-y, więc też to zrobimy. Oczywiście z tymi APCR-ami to też trzeba uważać, bo im częściej będziemy z APCR-ów napieprzać, tym w pewnym sensie jest gorzej, bo oczywiście koszty są większe. Większe koszty, a co za tym idzie, no niestety, ale później te gry wychodzą takie słabe finansowo niestety. Ale no trudno. Jest jak jest. Natomiast na Luxie na przykład możemy wziąć jeszcze HE, ale ja wiem po co. Po co na Luxie? Już prędzej na tym, na 38T bym wolał, a tutaj jeszcze troszeczkę mi brakuje, 28 tysięcy, o Jezus, Jezus Maria. To naprawdę, naprawdę dużo. No ale dobra, nie będziemy przedłużać, w takim razie to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!